Miasto Szczecin, a? Wypalam tony jazzu, tak łatwiej przeczuć miasto Szczecin. Gdy gadam ze sceny, jarają się tym wszyscy, cały Szczecin.
Cały czas mi zabiera. Wow.
Moja ekipa najważniejsza, na zawsze w naszych sercach Szczecin.
Uhuhu.
Wiem, że mogę liczyć na wsparcie, które daje mi Szczecin.
Siemano mordeczki, jestem dzisiaj z Damianem z teamu Raymarine.
Siema.
Dzisiaj Damian zaprosił mnie do siebie, do Szczecina, na swoją wodę. Będziemy łowić sumy metodą wertykalną, plus mamy żywce od mojego kolegi i będzie sobie dyndał spławik z żywcem. Korzystamy z tego, że z nami ekspert Raymarine. Pokażemy Wam po prostu, jak ustawiać echosondę pod łowienie wertykalne. I właśnie nam podchodzi sumek. Kręci nam się rybka przy zestawie. No dobrze, i powiedz, do takiej wody, co trzeba tutaj przede wszystkim poustawiać, tak?
Generalnie ustawiamy tak. Ja mam ustawione u siebie na wodzie. Wiadomo, to trzeba co jakiś czas zmieniać. Woda się zmienia. Wzmocnienie około pięćdziesiąt procent.
Natęże...
dwadzieścia siedem procent.
A, dwadzieścia siedem procent, czyli natężenie jest podbite, to jest o dwadzieścia siedem procent, tak?
Tak, tak jest.
A...
No i filtr przypowierzchniowy sześćdziesiąt cztery procent.
No dobra, no to słuchaj, może pokaż teraz jeszcze, jakbyś wziął wszystko na auto, jak to zmieni się obraz teraz, tak? Tego, co jest na ekranie. O! I widzicie, jakbyście łowili na echosondzie yy, po prostu na auto, no to tu nic nie zobaczycie w tym momencie.
Praktycznie nie widać teasera.
Nic nie widać teasera, widać mnóstwo jakichś zamieszań. Także to są no, bardzo proste ustawienia tak naprawdę, co nie? Kilka po prostu Raymarine Axiom ma to w sobie, że yy, kilka pro przycisków, pyk, pyk i jest, i jest skonfigurowana do łowienia.
Tak jest. Bardzo intuicyjna jako sonda, prosta w obsłudze.
No dobra, to zaczynamy w takim razie łowienie. Damian łowi na laleczkę, na rosówki. Ja montuję zestaw pod okonia żywca. Dobra, Damian, powiedz, dlaczego w ogóle łowisz z ręki, nie, nie z wędki?
Łowię z ręki, ponieważ bardziej <laughs> wyczuwam przynętę. Każde, każde dotknięcie przynęty przez suma jest wyczuwalne na, na palcach.
I musi być do łowienia z ręki gruba plecionka, tak? Żeby się nie wbijała w palce.
Tak, ja używam plecionki zero siedemdziesiąt osiem. Jest to kawał liny, <laughs> ale duży sum i tak potrafi zadziałać tak, że po prostu skóra pęka.
No dobra, powiedz mi, a jak y, musisz ją y, bardzo nisko opuścić przynętę, tak?
Mhm.
O, no to zostaje, później jak podnieść, to zostaje ci nadmiar y, linki tutaj, tak?
Tak, ja go sobie tutaj układam na łódeczce.
Jak go sobie układasz, żeby to ci się nie poplątało?
Z racji tego, że używam wędki typu inline.
Czyli do łowienia z łapy musi być zawsze inline. No bo tu jakbyś miał przelotki, to by ci się to bardzo poplątało raczej.
Nie zawsze, ale tak, poplątało się. Po prostu po, po zacięciu suma likwiduję szybko luz, docinam i zaczyna się zabawa.
Oj tak. Ładnie zaczął iść teraz. M- ma moc, powiem ci.
A no.
Ma moc.
Może być ładna ryba.
Powyżej półtora metra może być. Czyli możemy mieć większą rybę tak naprawdę.
Mhm. Nie chcę od dna odejść w ogóle. <laughs>
Ale fajnie wziął. Fajnie wziął. Siedzieliśmy se, pojawił się na echosondzie i
Rosuweczek nie chciał.
a Damian mówi ładna ryba, ja patrzę, mi wędkę wciąga, nie? Łapię za wędę. Spławik cały w wodzie jest. Docienka siedzi. I jest zabawa. Poholowałem rybkę ile? trzy cztery minuty. Odpaliłem sprzęt. Już Damian holuje też ze trzy. A się zimno zaczęło robić, kurde. Pełnia jednak, kurde.
Co, jak nas przyciągnął? Z dobre sto metrów.
No ładnie. Dobra, trzymaj.
I to lepiej, kurwa.
No to się rozgrzejesz.
Oj.
No i to jest, to jest właśnie piękne. Ja już się rozgrzałem. Jest mi ciepło. <laughs>
<laughs> Teraz ja się grzeję.
Teraz najlepiej, słuchaj, jakbyś mi, o właśnie, jakbyś mi dał, żebym miał tu stopę.
No. Dać go tutaj.
Poszedł. Uuu. <laughs> Dobra, żeby ten stoper tylko odczepić i... Jest stoper. Już już poszedł pod samą szczytówę. Dobra, odczepiony.
Jest.
Stoper odczepiony. Można suma podrywać od dna.
Ręka mi więdnie. <laughs>
Fajne jest, co? Fajnie się można naprawdę zajebiście rozgrzać. Jest.
Ty.
Co? Widziałeś go?
Nie.
Coś walnęło. Idą bąble, idą banie. Są. Poszły banie. Idą, idą banie. Pięknie idą banie. Dobra, już więcej nie pójdzie. Idzie paszcza.
O ja cię, ty.
Jest. Uważaj, już więcej nie ciągnij.
Nie, nie.
Jest.
Jest lamot piękny.
Ale on jest dziwnie zapięty, słuchaj. On się zapiął za płetwę.
No.
O kurde. Dlatego dobrze, żeśmy go ostrożnie holowali. Jest klamocik.
Dwójka.
Jest. Chodź tutaj.
Dwa.
Uhuhu. Piękne rzeczy. O.
dwanaście fiks.
No swoją, swoją życiówkę holowałem dwadzieścia minut. dwieście dwadzieścia pięć.
Na takim zestawie?
No na podobnym, no tam był do stu pięćdziesięciu gramki. Też do stu czterdziestu.
No to. To to, to już jest dobre dwadzieścia minut.
O kurde. Wow. Ale poszła woda.
Cała łódka mokra.
Piękna to lapa. Ale jedzie teraz.
Jeszcze nie koniec.
Ma siłę, fajna, silna ryba. Widzisz, kurde, jednak. Rosówka jest rosówka, ale okoń jest oko. Powiedziałem dzisiaj Damianowi, <laughs> może być dobrze, mamy okonie. Ja jeszcze nigdy nie miałem wyjścia na sumy z okoniami, żeby nie było chociaż strzała. Zawsze jak są okonie, to coś się dzieje. No i to potwierdziło regułę. Ale fajnie jedzie. Trzecia zamiana. Ale się fajnie rozgrzałem. Akurat zdążyłeś zmarznąć?
Ja aż się cały telepie.
No. <laughs> To są piękne rzeczy. Jeden się rozgrzewa, a drugi marznie.
Co na, co nadrobię, to wybieram.
<laughs> To są piękne rzeczy.
Co dobre pięćset metrów nas przyciągnął już.
Widać go? Tak, cały czas chodzi w okolicach dna. Przy dnie jesteśmy na pięć i osiem. Trochę dłuższy był hol teraz u mnie. I kurde, cały czas czuję jeszcze, że tak powiem, ciepło. I mięśnie. Nie tylko bajce, ale i lędźwia. Ładnie weszły.
Dopiero jutro wyjdzie.
<laughs>
Cały czas mi zabiera.
Cały czas sobie odchodzi. Oj, bośmy się spojrzeli na kołowrotek, on tu jest. Jest, pojawił się. Jest. Puścił banie. Je. Co jest? O kurde. Co?
Żeby tylko w tą linę nie poszedł.
I co teraz? Odpływamy.
No.
Ja pierdolę, boja się pojawiła. To może Damian daj, ja, ja, go, ja go przejmę, a ty tam delikatnie łódką, kurde, popłyń. Bo jest niewesoła sytuacja bardzo. Daj. O kurwa, myśmy pod samą boją, ja pierdzielę. Jak nie wejdzie, to będzie mieli szczęścia sporo. Chyba nie wszedł, wiesz? Chyba przeszedł obok boi, kurwa. Wyprzedził łódkę.
Proszę?
Dobra, odzyskuję. Jest. Jest przy powierzchni nawet. A, już ma coraz mniej siły, już go jestem w stanie zatrzymywać paluchem. Dobra, może weź go, a ja go podbiorę, co?
Mhm.
Już mamy rybę. Trzymaj. Go puknę teraz, wiesz?
Mhm.
Żeby trochę odszedł.
Tak, tak.
Ale jest knaga, ty.
Jest, jest. A za co ma na paszczy?
Ale już je...
Jaki bąbel, widziałeś?
Nie.
Widziałeś, jaką ma brodawę?
Ach. Ole.
Mhm.
Kurde, nie da się włożyć, ale mam go, mam go cały czas. Już nie ma takich odjazdów, no.
No.
O, mi jebno w łapę, skurwysyny. Mam cię, kurwa. Mam cię, kurde, i cię nie puszczę. Jest.
Masz?
Mam, mam, kurwa. Którędy go?
To ciągaj normalnie, tak jak ten jesteś.
Co?
Tak jak jesteś, ciągaj.
O, lamo.
O! Yeah! Kryczku! Pięknie.
Zajebany.
O kurwa. Ale. Ale jazda, kurwa. Ło!
Co, lecimy na plażę, chyba zdjęcia porobić jakieś, co?
No, chyba.
Na smycie go zapniemy. Niech sobie chwilę odpocznie.
O kur... Gdzie płyniemy z nim?
To musimy za ten.
Daleko?
No kawałek. Kawałek będzie.
Na ile go oceniasz? Kawał ryby. Ponad dwa metry chyba, co?
Możliwe, że będzie, no.
Masz miarkę?
Tak. O, miarkę smycz, wszystko jest.
O. Tak to wygląda. Na okonia. Jest okonek. Jest klamocik. O. No takie ryby to się dzisiaj nie spodziewałem, ci powiem. Huh. No jest ponad dwuja. Ale niewiele. dwieście dwa.
O.
Weź trochę ogon do góry tamten, z tamtej strony. O! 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 Tak to wygląda. O. Dobra?
Podejść?
No i go złapiemy. Ach.
<laughs> Jest lekko.
Dobra, teraz jakieś zdjęcia porobię, co?
No.
No, spójrz się, Damian. Widać, jaki on jest gruby. Lecimy. Dobra. Dobra. Jest gitarka. Idzie.
O, o. Już zaczyna.
No, ale ładnie wygląda. No, jak jesteś gotowy, to buziaczek na drogę i leć. <clears throat> Leć do domku.
Pięknie.
O tak.
Papa. Dobra. Polas. Dwa razy dziabnął mnie w nogę. Ale odprowadziłem go daleko, bo kiedyś była taka akcja, byłem świadkiem suma dwieście pięćdziesiąt, chyba jeden czy dwa w Płocku i gościu go tak zostawił na płytkiej wodzie i nie przypilnował, żeby odszedł na głęboką. I niestety nie wiem, czy sum wszedł za płytko, nie miał czym oddychać, czy mu zaciągał i zdechła ta ryba, więc zawsze trzeba na jak najgłębszą wodę tego, tą rybę odprowadzić. Tak, tak to wygląda. Uwalenie całe. O, łapa, we, weź w kamerkę, zobacz. O tak. Jest gitara. To jest zestaw, na którego udało nam się wyjąć tą rybę, dwieście dwa centymetry. Bardzo prosty zestaw, który zrobiłem. To jest dosyć długi odcinek fluorokarbonu. Wszystkie elementy takie tutaj, jak są zaciski. To jest w ogóle wszystko szczupakowe, oprócz kotwicy i tych rurek. Kotwica matkata antystatyczna. Na nią jest założony okoń jeden, ale to są małe okonie. Tutaj w Szczecinie wymiar okonia jest osiemnaście centymetrów, a więc takich okoni zakładam na jedną kotwicę trzy. Wszystkie zakładam za dziobek, tak jak tego, i na koniec zakładam gumeczkę, żeby nie spadły. One pracują tak jak fajna mątwa, no i są przede wszystkim okoniami. Fluorokarbon jedynka szczupakowy, ten, którego używam do szczupaków. Krętlik, plecionka, Hype Tackle zero dwadzieścia pięć.
Idealnie sprawdza się w castingu, w ciężkim trollingu. Jeśli ktoś jednak chciałby grubiej, no to może użyć plecionki dedykowanej Hype Tackle z serii Cat do sumów zero cztery, zero pięć, a nawet zero sześć, która ma aż pięćdziesiąt osiem kilogramów wytrzymałości.
To sprawdziliśmy tutaj. Sprawdziłem przede wszystkim wędkę, bo bardzo chciałem sprawdzić, jak sprawdzą się wędki szczupakowe na sumach. Przecież my używamy teraz wędek szczupakowych mocniejszych od wędek sumowych, bo łowimy na dwieście, dwieście pięćdziesiąt, trzysta gram, teraz nawet są trzysta pięćdziesiąt gram wędki. I moje zdanie jest jednak, że, że lepiej, że lepiej nie używać, bo wędki sumowe są bardziej elastyczne, są bardziej giętkie, są inne komponenty. Te wędki muszą być szczupakowe, sztywne, żeby nimi można było daleko rzucać, żeby łowienie było bardziej komfortowe. I ja powiem tutaj, że ten hol trwał długo dosyć, bo my holowaliśmy ponad dwadzieścia minut tą rybę grubo, e, może nawet bliżej pół godziny. E, więc tutaj po prostu baliśmy się o, o wytrzymałość tej wędki, bo widać, że ona nie pracowała, no szczupaki, no nie wiem jaki by nie był, nie będzie takich przeciążeń potrzebował wytrzymać przy holu, więc Lepiej stosować wędki sumowe do łowienia sumów, aczkolwiek e, można, da się. No i oczywiście, jak widać, nawet plecionka zero dwadzieścia pięć Hype Tackle, no z takimi sumami radzi se bez problemu. Mordeczki, dziękujemy Wam za ten odcinek. Było bardzo miło, krótki, szybki wypad. Jak widzieliście, ryba zapięła się dość w dziwnym miejscu pod, pod płetwą. Napiszcie swoje opinie. Czy uważacie, że sum nie trafił? Czy może po prostu było tak, że on sobie tam dyndał, dyndał, zaczepił za płetwę, szedł po sznurku. Ja zobaczyłem, że spławik odpływa, jest branie, zaciąłem i go wciąłem. Jestem ciekaw waszej opinii. Co by nie było, ryba jest ryba zapięta w obrębie paszczy. Cieszymy się bardzo niezmiernie. Jest pełnia, to też cieszy mnie. Super, bo w pełni rzadko łowię ryby. Udało się, piękna ryba. Dzięki mordy, subskrybować kanał i do następnego. Elo!